O Jezu! Jezu, jak się tego pana wystraszyłem. O, siadaj, wolny. Wyścigujemy się. Pana. Pana piękna. Rozjadę kamerę. Jedziemy, dwieście osiemdziesiąt. Ojojoj.
Bezpieczne Wakacje, który jest organizowany przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Gościmy dzisiaj w ośrodku funkcjonariuszy z Komendy Policyjnej Wojewódzkiej. Gościmy pana burmistrza, gospodarza tego terenu, na którym przebywacie, pana Kazimierza Kurczawa, ale przede, przede wszystkim wszyscy czekali na naszego mistrza świata, pana Krzysztofa Włodarczyka, którego w imieniu wszystkich witam serdecznie. A w tej chwili chciałabym oddać głos pani Danucie Pec z Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, która tutaj przybliży Wam zagadnienia tego programu. Zapraszam.
Halo, halo, nie, nie będziemy się przekrzykiwać. E, tutaj pan zadał mi pytanie, jak długo poświęcam czasu na trening, więc powiem tak, no byliśmy na dwunastotygodniowym e, zgrupowaniu. Powiem wam, że Jeden, jeden z cięższych y, takich obozów naszych treningowych. Mieliśmy pięć wejść w góry. Y, każde wejście jest to, można powiedzieć, parę godzin chodzenia po górach. Najtrudniejszy, można, można powiedzieć, że był, byliśmy na Giewoncie, na samym szczycie Giewontu i później z Giewontu na Kasprowy. Więc jeśli ktoś chodzi po górach albo, albo dużo chodzi, to wie, jak to jest naprawdę kawał, kawał czasu i kawał dobrej roboty. Że tak powiem, gdzie jest możliwość biegnięcia, no to biegniemy, gdzie jest możliwość, że truchtamy, to truchtamy, a jak trzeba iść, to idziemy, ale powiem wam, że naprawdę kawał dobrej roboty zrobiliśmy. Pięć razy byliśmy w górach. I, i jestem zadowolony z tej pracy, naprawdę. A czasu na trening, no to przypuśćmy, nie wiem, no takie wyjście w górach od, od dwóch i pół do czterech i pół, najdłuższe wejście mieliśmy cztery i pół godziny.
Dziękuję.
Tutaj jakieś rączki widziałem w górze. Tutaj chłopiec, tak?
Jak pan trafił do boksu?
Jak trafiłem do boksu, no yy, powiem Ci tak, najpierw trenowałem, yy, próbowałem czegoś się łapać, no najpierw trenowałem karate, miałem styczność z karate, ale, że tak powiem, monotonność, jaka jest w każdym sporcie, to, to nieważne czy karate, boks, yy, judo czy, czy zapasy, yy, trzeba systematycznie powtarzać pewne elementy, żeby dojść do perfekcji. I tutaj mnie denerwowało to, że przychodzę na trening, a trener już mi setny raz każe, przypuśćmy, nie wiem, zrobić rozkrok, usiąść tak jakby w powietrzu, tak jakby siedzisz, powtarzać yy, pewne ruchy rękoma, później znów jakieś przejścia, potem rozciąganie, potem znów yy, jakaś pozycja i z karate przeniosłem się później na kickboxing. Później kickboxing miałem dwa trzy miesiące, miałem styczność, to samo było. Później miałem styczność jakieś dwa trzy miesiące zapasy. No i powiem szczerze, chciałem, chciałem coś robić. No, nie chciałem być, może nie brzydko mówiąc, szarym człowiekiem, ale chciałem jakoś zaistnieć na tym świecie, tak, tak trochę inaczej niż każdy. Więc yy, tata powiedział do mnie, zawiozę cię yy, na pewno fajną salę, zobaczysz. Jak ci się spodoba, to na pewno będziesz chodził, bo, bo, bo jest fajnie. No i pamiętam, yy, pojawiłem się na sali, bo jestem spod Warszawy, dokładnie, nie wiem, orientujecie się, gdzie jest Warszawa? Chyba tak. Yy, nie wszyscy wiedzą, no, nieraz. Yy, jest takie małe miasteczko jak Piaseczno pod Warszawą. Ja z Piaseczna dojeżdżałem dziewiętnaście kilometrów do, do hali mirowskiej. Tam yy, teraz się wybudowało ładnie.
Z Piaseczna dojeżdżałem do, do hali mirowskiej, najpierw autobusem, później tramwajem, no i można powiedzieć przez pięć lat, uwierzcie mi, przez pięć lat nie opuściłem ani jednego treningu. Naprawdę wielka, wielka, że tak powiem, chwała i trenerowi, i mojemu ojcu, że dla mojego ojca, że, że pokazał mi coś takiego fajnego. Gdy, gdy pojawiłem się, można powiedzieć, salka była jak dwa razy ta, uwierzcie mi, jak dwa razy ta wielkości, trochę wyższa był ring, kilka worków, manekin stał pod, pod ścianą i pamiętam, że wchodzę na salę, jeden wielki huk, jeden wielki, tak można powiedzieć, harmider, trener tam krzyczy, wyżej lewa ręka na przykład, bo sparring akurat był, ktoś tam wali w worek. Strasznie mi się to spodobało i, i pamiętam, że od tego czasu złapałem takiego bakcyla, prawda, że mówię, nie, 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 ja muszę chodzić, ja, ja, ja muszę, ja muszę tutaj być na tej sali. Taka fajna atmosfera. A byłem, a propos, yy, byłem niegrzecznym chłopcem, naprawdę niegrzecznym chłopakiem. Dużo przykrości rodzicom sprawiałem i, i chciałem też w jakiś sposób yy, może też im to wynagrodzić. I, i, i znalazłem się na tej sali i jak zobaczyłem, że jest w ogóle inny świat na tej sali, inny świat, inni ludzie, ludzie, którzy naprawdę pomagają, którzy chcą, którzy, trener, który wierzy w ciebie, bo jeśli, nie wiem, jeśli zawodnik sam nie wierzy w siebie, a, a trener jakby tą wiarę próbuje podbudować, to nie ma sensu. Jeśli zawodnik wierzy i trener wierzy, to wtedy są sukcesy, jest sukces i można pracować. I w taki sposób znalazłem się na, na sali bokserskiej.
Adam na starcie, przygotowuje się. Bardzo ładnie. Michał Kowalczyk, tak.
Biały, no tutaj pani Kowalczyk podpowiada. Mają czapkę z białym ogonkiem, białe rękawiczki, białe panterki.
Piękny doping. Głośno, głośno.
Co mają takie rzeczy? Żeby byli widoczni.